Najgroźniejsze zwierzę świata, które prowadzi wiele dusz na wieczne potępienie. Choć jego nazwa brzmi całkowicie niewinnie, to niestety tak jest. Mowa oczywiście o misiu. Jakiś czas temu ja o tym mówiłem, natomiast z racji tego, że spotykam się dosyć często z różnymi ludźmi, którzy niestety wyznają tą zasadę misi, którzy starają się przypudrować grzech w swoim życiu, po prostu się nie łudzili. Bardzo często w rozmowach słyszę, że mi się wydaje, że jak się przytulę do drzewa, to też jest modlitwa. Mi się wydaje, że chodzić do kościoła nie trzeba, Bóg, Bóg jest wszędzie. Mi się wydaje, że nie trzeba się spowiadać facetowi w czarnej sukience i nie będę opowiadał, co robiłem za zamkniętymi drzwiami na strychu w moim pokoju. Mi się wydaje, że wystarczy być dobrym człowiekiem. Te misie naprawdę są zwierzętami, które okłamują wielu ludzi i pewnie już wielu ludzi niestety przez te zwierzęta straciły życie wieczne. Chciałbym, żebyście wysłuchali, co na ten temat mówi święty Paweł w pierwszym liście do Koryntian. A mówi bardzo mocno i dosadnie. Nie łudźcie się, ani rozpustnicy, ani bałwochwalcy, ani cudzołożnicy, ani rozwięźli, ani mężczyźni współżyjący z sobą, ani złodzieje, ani chciwi, ani pijacy, ani oszczercy, ani zdziercy nie odziedziczą Królestwa Niebieskiego. Więc ci ludzie, którzy w taki sposób mówią, że mi się wydaje, niestety są okłamywani przez złego ducha. Ja nie jestem człowiekiem, który jest wolny od tego typu grzechów. Jestem grzesznikiem, który każdego dnia upada. I wcale nie jestem idealny i na taką osobę siebie nie kreuję. Broń Boże, na ten temat mogłaby powiedzieć coś moja żona. Natomiast ja już wiem, że w chrześcijaństwie, w moim pójściu za Chrystusem nie chodzi o to, abym był idealny, tylko chodzi o to, abym był święty. Jeżeli upadam, mam największy dar, jaki zostawił mi Chrystus. Zostawił mi sakrament pokuty i pojednania, czyli moment, w którym Chrystus oczyszcza moją duszę. To jest moment, w którym ja wypowiadam wojnę grzechowi, czyli temu, co próbuje moją duszę ciągnąć w dół, co będzie próbował odciągnąć mnie od Chrystusa.
I na wieki mnie potępić, cały czas próbując mnie przekonać, że mi się może wydawać, że w życiu wystarczy być dobrym człowiekiem. Absolutne kłamstwo. Ale jest jeszcze jedna bardzo ważna kwestia, którą chciałbym tutaj dotknąć. To jest kwestia ogromnej letniości, z którą spotykamy się wśród osób wierzących. Często mówimy, że są osoby wierzące, ale nie praktykujące. Ale jest jeszcze grupa w Kościele, która zwie się ludźmi praktykującymi, ale z wiarą absolutnie nie mają już nic wspólnego, choć wiedzę na temat Pana Boga mają ogromną. Chodzą już do kościoła tylko i wyłącznie z przyzwyczajenia, wykonując yy, smutny obowiązek przez czterdzieści pięć minut raz w tygodniu, nie mając po prostu komunii z Chrystusem na modlitwie, nigdy się z Nim nie spotykając. I droga siostro i drogi bracie, i ja, i ty muszę, muszę zrobić rachunek sumienia i wziąć te słowa na poważnie, ponieważ Jezus mówi bardzo dosadnie, że tacy oto ludzie, którzy nie są albo zimni, albo nie są gorący, w oryginalnym tłumaczeniu Jezus mówi, że musi ich zwymiotować, są nie do strawienia przez Niego, mając przez całe swoje życie tak na wyciągnięcie ręki Chrystusa, Boga żywego, który daje życie wieczne, nie robiąc w tym kierunku absolutnie nic albo tyle. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.